We roll up, roll up, and party, party, and ask God for better days. So keep rolling.
Witamy wszystkich gamingowych świrów. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w miejscu wyjątkowym, Lordzie. No, mie- miejsce dla ciebie bliskie twojemu sercu, można powiedzieć.
No. I płucą, i płucą.
I płucom. Jesteśmy w miejscu wyjątkowym i są z nami również wyjątkowe osoby. Jest z nami Kacper Kwiatkowski, jest z nami Paweł Będziechowski, twórcy gry Weedcraft Incorporation.
Tak, grę, w którą ja postanowiłem grać i streamować. I postanowiłem, że w związku z tym, że chłopaki są na miejscu, ale na jakże wysokim poziomie, dwudzieste trzecie piętro z widokiem na prawie całą Warszawę. I jesteśmy u was z wami pogadać, bo pograłem trochę na streamie, pograłem trochę prywatnie. Co wam strzeliło do głowy, żeby zrobić tak szaloną gierkę, a zarazem tak dobrą grę strategiczno-ekonomiczną?
No bo dodajmy jeszcze, że to nie jest taki oczywisty wybór stworzyć grę tak zaawansowaną pod względem graficznym, tak zaawansowaną pod względem różnych opcji, której tematem jest to, z czym my na co dzień obcujemy, czyli...
Mówiąc wprost, hodowanie trawunków.
Tak.
Sprzedaż, dystrybucja.
Ty jesteś w ogrodnictwie przecież.
Tak. Pół roku, pół, pół roku na ogrodnictwie, także
Tak, to widać po nim.
Prawda?
tak, naprawdę.
Więc jesteś w stanie zweryfikować, na ile gra jest wiarygodna.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście jestem w stanie to wszystko zweryfikować i uważam, że wszystko jest dobrze. Dobór oczywiście nawozów, to też chyba musieliście konsultować. Także tutaj wszystko, wszystko jest ogarnięte. Panowie, skąd taki pomysł na takie szalone, na szaloną rozrywkę?
Okej. E, to, to jest śmieszne, bo my tak naprawdę nie byliśmy i powiem nawet, że nie jesteśmy wielkimi fanami tej e, używki, e, to, więc to nie wzięło się z jakiejś potrzeby serca, wzięło się to od naszego wydawcy. Mm, Wcześniej jeszcze e, nie była to firma, z którą współpracowaliśmy, ale mieliśmy jakąś tam e, poboczną znajomość, e, mianowicie jest to firma Devolver Digital, e, jeden z takich najciekawszych, najciekawszych wydawców e, gier indie. I oni się do nas odezwali, bo szukali studia, które zrobi grę konkretnie na ten temat. Od nich, od nich zajawka była prosta. Gra ekonomiczna, która na poważnie traktuje temat produkcji i sprzedaży marihuany. Konkretnie w Stanach Zjednoczonych. Oni są ze Stanów i tam, tam to jest dużo bardziej złożony temat, dużo ciekawszy temat. Okazuje się na przykład, że jest takie miejsce, gdzie graniczą ze sobą bodaj cztery stany, gdzie jeśli stanąłbyś z plecakiem pełnym marihuany, to zależnie od tego, gdzie ten, w którą stronę ten plecak się przechyli, to albo pójdziesz do więzienia, albo dostaniesz tam, nie wiem, jakąś, jakieś zawiasy, albo, albo pójdziesz wolno.
Mhm. W którą stronę? Albo będą, albo dziewczyny będą puszczały ci oko.
Tak, więc y, his- historia jest y, tam jeszcze ciekawsza niż u nas, e, więc musieliśmy się jej nauczyć. Musieliśmy przygotować bardziej rozbudowaną wersję tego pomysłu i musieliśmy ich kupić. Przekonać, że
No właśnie, a powiedzcie, jak to jest, bo od, od pomysłu do, do stworzenia gry, no jednak ten proces jest y, strasznie długi. Ile trwało od, y, można powiedzieć, od początku tej idei, kiedy zrodził się on y, w głowach, właśnie tak jak wspomniałeś, wydawcy, do momentu, kiedy y, gra została stworzona?
Bodajże dwa lata?
Czyli ten proces rzeczywiście jest, jest złożony, bo Lord, ty grałeś w tą grę i wiesz doskonale, że to nie jest tak, taka po prostu od, od gra, że przychodzisz i za chwilę działasz.
No nie, to nie jest tak, że wrzucisz, wrzu-, wrzucisz ziarenko, podlejesz wodą i, i, i patrzysz, jak ci rosną plony. Tak, no gra jest, z tego co widziałem i patrzyłem sobie, grałem, jest mega rozbudowana i tutaj wielkie brawa dla was za to, bo można powiedzieć, że gier o tej tematyce przykładowo na urządzenia mobilne jest mnóstwo, ale one są proste jak globus do, do czwartej klasy. U was to jest, można powiedzieć, duży atlas, w którym można się zagłębić, można się fajnie wkręcić, można później tam widziałem też pracować nad własnymi różnymi gatunkami, można się bawić w politykę, można robić to legalnie, nielegalnie, tak jak, tak jak wy robiliście to na amerykański rynek.
Tak.
Ja też grając w tą grę oczywiście gram w, w Ameryce, tak? Jako że czasami mam też ksywkę Ohio, więc gram w stanie Michigan. To chyba Ohio, tak? Nieważne.
Nie wiem.
Nie, nieważne, ale chłopaki, bo tak, gram trochę, gra jest niesamowita, bo jest wszystko w klimacie komiksowym, jest fajna kreska, więc też podejrzewam, że dobra ręka nad tym pracowała, ale też miała skąd czerpać inspirację, bo ja w was widzę tych gości, którymi, z których ja spotykam w tej grze. To też chyba też troszeczkę tak, y, mówiliście, że to ma być gra poważna, że wydawca chciał grę poważną. Wam się udało zrobić poważną grę ekonomiczną, ale cała ta otoczka jest tak naprawdę w turboklimacie i można się przy tym dobrze bawić i nieraz, że tak powiem, zaśmiać pod wąsem.
Właśnie to było dla nas duże wyzwanie, żeby to zbalansować między wiarygodnym przedstawieniem tego tematu a humorem, bo od początku wiedzieliśmy, że humoru nie może zabraknąć, bo zwykle humor to jest to, co się pojawia po skorzystaniu z tej używki, tak przynajmniej nas, nasz research e, wykazał.
Nasz też.
E, więc to nie, gra nie mogła być w całości o korporacjach z kijem w dupie, goście w garniturach. Musiało być trochę tego klimatu, powiedzmy, stonerowego, ale też nie bez przesady, bo w dalszym ciągu są takie tematy jak leczenie raka, jak prawo, które jest niesprawiedliwe ze względu na rasę, jak prawo, które się zmienia i z, ze stanu na stan potrafi być bardzo różne, więc to są ciekawe rozkminy, gdzie mamy nadzieję, że gra ma coś niebanalnego do powiedzenia. No ale tak jak sam zauważyłeś, wszystko jest z takim satyrycznym posmakiem.
Wspomniałeś o tym, że o tym researchu, ja chciałem o to zapytać, bo to, że gra ma być poważna, ma być rozbudowana, ma, mają być różne opcje, ale opowiada o takim temacie, który jest kontrowersyjny w wielu miejscach i w wielu układach politycznych też no, wzbudza pewne emocje. Ten research musiał być chyba taki dość gruntowny i musiał być szeroki, żeby osoby, które grają, grają w tą grę, po prostu stwierdziły, kurczę, oni się przygotowali, oni zbadali ten temat, jak to wygląda insidersko, jak to wygląda od środka, jak to zrobić, żeby od A do Z ten proces wyglądał wiarygodnie.
No właśnie, bo y, mówicie, że wy tak aż tak w serduszku tego tematu nie macie, ale podejrzewam, że ci, którzy zakupili tę grę i grają w tą grę, no to też podchodzą do tego, że o kurczę, musieli to robić goście, którzy, którzy wiedzą na ten temat wszystko i znają temat jak własną kieszonkę.
A my to sprawdzaliśmy. Nie wiem, czy ty, Paweł, pamiętasz, że mieliśmy nawet takiego... Przyszedł do nas człowiek incognito, który się tym zajmował gdzieś tam w swojej piwnicy.
Tak było. Tak, mieliśmy takie sytuacje.
Że mieliśmy takich gości, którzy rzeczywiście się zajmowali. No i niektórzy u nas robili dość dokładny ten research, na przykład jak zrobić sprzęt, żeby zrobić model, który będzie odpowiadał tym rzeczom, które rzeczywiście ludzie używają do no, na przykład nawadniania swoich roślinek, tak? Wiele tych elementów nie jest po prostu wymyślonych, że ktoś wziął dwie, trzy rurki i wymyślił, że to tak będzie działać, tylko rzeczywiście jest to na bazie tych takich prawdziwych sposobów, nawet tych takich domorosłych.
Właśnie, bo ja na ten temat przeczytałem parę książek i...
Tak samo też.
Pokaż tatuaże, pokaż tatuaże, jaki masz na plecach.
Przeczytałem parę książek i właśnie no wszystko się tam zgadza. Mamy wiatraki, mamy, mamy coś, co zapewnia odpowiednią wilgoć. Tutaj widzę, no naprawdę...
Tylko też będę chciał podkreślić, że my wiemy, że trening rośliny to nie jest podcinanie.
No właśnie, o tym, chcia- o, o tym, o tym chciałem powiedzieć, bo trening rośliny, wiadomo, że nie zawsze jest to, zależy w jakim stadium, tak? No nie jest to tylko podcinanie, przynajmniej tak w tych książkach y, czytałem, y, bo <laughs>
Kolega kolegi tak mi opowiadał.
Kole, kolega kolegi, który czytał te książki, mi opowiadał, bo trening jest zawsze z, z, z tymi nożyczkami, ta roślinka, roślinka się trzęsie, ale rozumiem, że to też takie uproszczenie, no bo jednak to wymagałoby...
Tak. Bo to tak naprawdę był jeden z większych problemów, jaki mieliśmy, że chcieliśmy oddać wiele rzeczy, ale jeżeli masz bardzo dużo drobiazgów, które chcesz oddać realistycznie, to to się robi coraz większe i większe. Skoro oddałeś jedno dość dokładnie, to wypadałoby, żeby drugie też było na podobnym poziomie. I wtedy zaczynają być problemy z tym, jak, jaki rodzaj granulacji przy czym można zachować, żeby wciąż osoba, która nie tylko wie, jak się hoduje na przykład roślinki, ale żeby też po prostu zwykły gracz też się odnalazł. Bo i tak mamy dużo tych elementów naraz i ten kognitywny, taki powiedzmy typowy overload, który miał miejsce i tak był dużym wyzwaniem dla nas. Więc niektóre rzeczy dosłownie są sproszczone nie dlatego, że nie mamy pojęcia, tylko dlatego, że musieliśmy tak zdecydować.
Chłopak, chłopaki się na tym znają.
No właśnie, bo, no bo to trzeba powiedzieć o jednym, że jeżeli ktoś jest rzeczywiście spoza branży i jak gdyby temat jest mu obcy, no to próg wejścia w grę też nie może być taki, który w pewnym momencie decyduje, że on po piętnastu minutach mówi, słuchajcie, ja w to nie gram, bo jest dla mnie za trudne.
Ja wolę tylko jarać.
Na przykład. Ale nie, bo mówię o tym progu, bo próg wejścia w grę jest dość ważny, bo często zniechęca osobę po, po kilkunastu minutach po prostu nie jest w stanie grać.
Tak. Tak. I akurat jeżeli chodzi, tak jak mówię, wiele tych książek przeczytałem, ale ten poziom tak jakby realności i tego, jak to się de facto robi, co powinno się używać, jest mega oddany. I oprócz tego do, sam ten, sama ta kwestia, bo to równie dobrze mogły być pomidory, to mogły być, nie wiem, cokolwiek innego, jest to fajnie oddane. Oprócz tego dochodzi jeszcze turbo ten cały ekonomiczny wątek, bo o tym jeszcze nie mówiliśmy, bo mówimy sobie, że tutaj można posadzić tak, że tutaj nawilżacze, cudawianki i tak dalej. Świetny jest ten taki nawilżacz z pokoju dziecinnego, taki...
Ten słonik.
Tak, ten słonik czytałem w tych książkach, że on doskonale się sprawdza.
No to jest hit, ja mogę powiedzieć z adopcji, bo ja mam dzieci, że ten słonik się sprawdza.
Nie tylko, nie tylko
Tak.
Nie tylko dzieci rosną.
przy, przy tym. Tak, ale też gra jest turbo rozbudowana mm, pod kątem ekonomicznym, bo nie tylko to jest ogrodnictwo, ale jest to też szeroko rozumiana ekonomia mm, i tutaj też duże, duże, duże brawa, bo no udało wam się naprawdę zrobić mega rozbudowaną gierkę i wydaje mi się, że tak jak ekonomiczne gierki są skierowane do specyficznego grona, który, ludzi, którzy lubią sobie poklikać, lubią popatrzeć, jak te tabelki się tam zmieniają, Tutaj jest to tak wszystko podane, że nawet ktoś, student pierwszego roku ekonomii, może z tego czerpać jakieś yy, nauki, popyt, yy, podaż.
Stara zasada, tanio kupić, drogo sprzedać.
No właśnie, bo zauważyłem fajną opcję, że na przykład yy, zaczynam, zaczynam pierwszy, pierwszy ten scenariusz i jestem na targowisku sam. No i mam, mam towar, puszczam go, ale patrzę, tego towaru zaczyna być coraz mniej, czyli wiadomo co robimy, podnosimy cenę. I tak kupują, i tak kupują. Ja jestem, jeżeli chodzi o tą ekonomię, jestem bardzo silna ręka, silna ręka. Ktoś przychodzi, o słaby towar i drogo, nie pasuje, to nie kupuj. I tak wrócisz, i tak wrócisz. I na przykład taki włóczęga ci za chwileczkę wraca i już chwali, już super, dziękuję.
No tak to działa. Jest popyt i podaż, no.
Widziałem, jak grałeś.
Także tak.
Widziałem akurat ten moment, kiedy grałeś.
No tak, no klienta trzeba nauczyć, trzeba go przyzwyczaić, on musi tu, tu przychodzić.
Chodzi o to, że to nie jest, nie podzieliliśmy tego na stricte zgodnie z, z prawem czy niezgodnie z prawem, bo wiele rzeczy na przykład w tym systemie shady, tych czarnych perków, tak to nazwijmy, można wykorzystać zgodnie z prawem.
Mhm.
Wciąż nie będzie problemu z policją, a na przykład załatwi się w sposób nieetyczny przy konkurentach. Więc to jest kolejna rzecz.
Mi się też mega podoba, że tak, mam, y, mamy wiadomo, rozwija się nasza uprawa, y, zatrudniam, zatrudniam pracowników, do tego jest jeszcze konkurencja, do tego są politycy i tak dalej, i tak dalej. I też widzę, że spory nacisk położyliście na to, że z tymi ludźmi trzeba by żyć w różnego rodzaju interakcjach, dzięki czemu nasza kariera, mm, że tak powiem, nar- narkos, y, narkos będzie, będzie, no, będzie łatwa po prostu, tak?
Jak w życiu.
Jak w życiu, po prostu.
Ja jak byłem prezesem klubu sportowego, ja też z tymi politykami musiałem się spotykać.
Przepraszam.
Ja musiałem z nimi pić kawę, uśmiechać się do nich i mówić: Michał, jesteś fajny chłopak.
No i ja ten system w ogóle zaprojektowałem, inspirując się tym, jak nasza firma działa.
Tak to działa.
Czyli na przykład okazuje się, że jeśli z kimś się trzy, cztery razy dziennie pogadam w kuchni, zapytam, co u niego słychać, to podnoszę relację i wtedy mogę mu mniej płacić.
No właśnie, to jest magia.
To jest biznes.
Po angielsku magic.
To jest biznes. Panowie, dwie sprawy, które sprawiają, że ta gra jest naprawdę fajna i z, bardzo się ją, znaczy poza tym, że tutaj wszystko jest rozbudowane, ale coś takiego, co przykuwa oko i ucho, czyli część graficzna. Pracowaliście, pracowaliście tutaj, no...
To chyba wasz taki konik, trzeba powiedzieć. Grafika tutaj jest naprawdę... No widać ten taki wasz sznyt.
Wy, tak, wybraliście taki styl i ten styl naprawdę świetnie pasuje do tego klimatu, tak jak mówiłeś, tak jakby inspirowaliście się komiksami, również polskimi komiksami, wszystkim, wszystkim dobrze, dobrze znanymi.
Tak. Tak.
I może kilka słów o tym, bo to jest naprawdę no coś, co oglądasz nawet na streamie, jak ja widziałem, też ludzie chwalili, że o, jak ta gra fajnie wygląda, to jest absolutny sztos. Dużo się tam nie dzieje, bo animacji praktycznie nie ma zbyt wielu, e, jakichś takich...
Ale ludzie doceniają kreskę właśnie.
Tak, właśnie chodzi o samą, samą krechę.
E, rzecz w tym, że gry ekonomiczne typowo mają taką dosyć zachowawczą stylówę. E, trudno mi nawet e, porównać naszą grę do czegoś, co mm, próbowałoby być podobnie wyraziste. E, więc od początku naszym celem było, żeby tutaj się wyróżnić, że okej, to jest gra ekonomiczna, ma się spodobać ludziom, którzy lubią ten gatunek, ale musi mieć w sobie też coś charakterystycznego. No i E, jakoś idąc tym tropem, że gra powinna być dla dorosłych i powinna być dojrzała, ale mieć też y, jakiś element zabawy, humoru, e, stanęło na tym, żeby pójść w stronę komiksów i tutaj rzeczywiście inspirowaliśmy się dokonaniami polskich, e, polskich klasyków, jak choćby Śledziu i Osiedle Swoboda, e, nawet też starsze rzeczy, e, więc e, jest tutaj taki ledwie dostrzegalny lokalny akcent.
No jest, no nie tylko, nie tylko w tej kwestii, bo też lokalny akcent jest zdecydowanie w, w oprawie muzycznej, bo ja jako fan, fan rapsów, fan hip-hopu jestem bardzo ukontentowany. Jest fajna ścieżka dźwiękowa, nie męcząca, wręcz taka no nieinwazyjna, miło sobie tam, tam plumpa, plumka, plumka, przepraszam. No i za produkcję odpowiadają no polscy, polskie, można powiedzieć, duże nazwiska na scenie hip-hopowej. I skąd właśnie pomysł, żeby czy też robimy lokalną grę i stawiamy na lokalną muzykę, no bo mm, tam nawet w, no jest D J Eprom, tak?
Jest D J Eprom.
W, w swoim jeszcze alterego Stigara Bonko też yy, i...
A to wszyscy to wiedzą? Myślałem, że tylko nam o tym powiedzą. <laughs>
Nie no, wiedzą, wiedzą.
Podpisał nam nawet ten e, kask górnika. E, a historia ma, historia ma taki początek, że ja się długo zastanawiałem, jaka muzyka w zasadzie pasuje do tej gry i nie miałem na to dobrego pomysłu, aż któregoś razu zupełnie prywatnie, zupełnie w oderwaniu od tego tematu poszedłem sobie na koncert niejakiego L U C. I na tym koncercie zwróciłem uwagę, że w sumie ta warstwa sama instrumentalna, jakby pozbyć się wokalu, to jest coś bardzo fajnego, bardzo unikalnego, ale jednak no, są to rapsy. A rapsy to jest druga po reggae rzecz, która się kojarzy z...
Yy, z trawunkiem.
z tak, a że nie chcieliśmy iść w tę najbardziej oczywistą, to jakoś y, zaczęło to klikać, że tu mamy, y, tu mamy rapsy, tutaj byłem na tym koncercie i, e, i co dalej? A, e, dalej mm, chciałem się dowiedzieć, jak powstawała muzyka tego rapera W K i okazało się, że nie robił jej sam, tylko robił to konkretny producent, który się nazywa S C.
Mhm. Mhm.
Więc tego producenta sobie po prostu znalazłem, sprawdziłem jego SoundClouda. Okazało się, że robi świetne rzeczy, świetnie pasujące i to był ten moment, kiedy o kurczę, to jest dokładnie to, czego szukamy. I jakoś tak już siłą rozpędu poszliśmy w polskich producentów hip-hopowych, czyli właśnie poza S C był też Eprom, był też D J B R K, który słynie ze współpracy z Grubsonem i był też Opiat.
No właśnie, bo tutaj to jest dla mnie strzał w dziesiątkę, bo właśnie takie spokojne biciki, chilloutowe i to bardzo fajnie, fajnie wygląda. No i w obrazku w całym, no ja mówię, no grałem w to parę godzin i ta muzyka wręcz nie to, że mi przeszkadza, jest po prostu miło, sympatycznie, klikamy sobie, yy, zarządzamy swoim imperium. No i co? No i są pols- polskie, polskie biciki, strzał w dziesiątkę, bo reggae byłoby chyba, tak jak mówisz, zbyt oczywiste tak naprawdę i też wydaje mi się, że byłoby trochę bardziej takie nużące Na dobrą sprawę.
Tak, nie?
A tutaj mamy taki klimat miejski, no bo wiadomo, są jakieś tam e, fajnie te, takie małe animacje, jak tam tu przyjeżdża jakaś policja czy coś takiego i to, to akurat z tym wszystkim się e, mega komponuje. E, też w samej grze m, widziałem, że wszystkim to chyba pasuje, bo jest też ranking, można grać na rankingi, otworzyliście chyba ranking i najlepsi, najlepsi hodowcy tam cały czas walczą chyba o, o prym, jeżeli chodzi o ten ranking.
Tak, jest rywalizacja.
Ogólnie ludzie, którzy się zainteresowali, podjarali jeszcze na przykład na etapie naszej bety, też mieliśmy taki moment, że na Discordzie mieliśmy grupę osób, które chciały testować, chciały nam pomóc, co też było super, bo ludzie naprawdę się interesowali tematem. Też mieliśmy osobne kanały, na przykład związane właśnie z samą hodowlą, z jakimiś ciekawostkami, gdzie ludzie się wymieniali informacjami. No i był też ta, była ta, też ta część testerska, którą zresztą nadzorowałem w pewnym stopniu. I też staraliśmy się po drodze e, dać ludziom okazję wykazania się w różnych, w różny sposób. Na przykład jeden z achievementów, który mamy, to taka drobna ciekawostka, jest od nickname'u osoby, której udało się z jednej roślinki wyciągnąć największy plon. I żeby było śmieszniej, gość ma ksywę Major Herbhead.
O!
Więc spasowało się idealnie, a potrafili wyciągnąć naprawdę takie rzeczy, które nie mając w ogóle żadnych narzędzi, takie jak ja mam pracując quality assurance, tak?
No tak, znaczy mechanikę, mechanikę od...
To znaczy chodzi mi na to o same te rzeczy, które ja mogę sobie ustawić w edytorze.
Mhm.
Oni tego nie mieli, oni mieli tylko gotową grę. I tylko grając i samym tym swoim uporem udało im się wyciągnąć nawet trochę więcej niż ja robiłem w warunkach takich, które sobie przygotowałem wcześniej.
Mm.
Jak jest, jaki jest rekord ustalony?
To było grubo ponad kilogram.
Z jednego drzewka?
Sobie
Uuu.
Nie wiem, na ile to jest realistyczne, szczerze mówiąc.
wizualizowaliśmy potem ten przykład.
No, musiał być naprawdę prawdziwy ogrodnik.
Ma, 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 rękę, ma rękę do kwiatów. No to, czyli tak jak mówicie, no grę napisało też trochę, trochę życie, bo pomysł był, yy, ale tak naprawdę to, co się wydarzyło, co jest końcowym efektem jest gra, no to tak jak mówisz, tu byłeś na koncercie, tu coś zobaczyłeś, tutaj mieliście wariatków, którzy, którzy testowali, tak jak mówisz, no z gry wyciągali wszystko i też podejrzewam duże, duże zaskoczenie było, że, że tyle udało się wycisnąć.
Tak, też. Bo ogólnie ludzie znajdowali bardzo różne rzeczy i dawali czasem bardzo ciekawe uwagi właśnie związane z samą hodowlą i tym podobne. Jeszcze w trakcie samej produkcji gry.
Powiedzcie o tym, bo ten temat jest y, kontrowersyjny, tak jak mówiliśmy, w wielu miejscach. Czy napotkaliście dużo problemów, jeśli chodzi o, o samą produkcję gry, jeśli chodzi o, te, o tą stronę właśnie y, prawną?
Niestety były problemy, to znaczy gra technicznie nie jest w żaden sposób nielegalna, ale różne platformy mają swoje różne regulaminy i okazuje się, że takiemu na przykład YouTube'owi czy Facebookowi ta tematyka przeszkadzała, pomimo że my staraliśmy się te, ten temat potraktować sumiennie, nie w sposób czarno-biały, nie w sposób jakoś jednoznacznie e, promujący, e, ale takich, takiego rodzaju komunikatu niektórzy się tam dopatrzyli i to nam dostarczyło problemów.
No właśnie, bo dla mnie to jest totalna, totalna bzdura.
To jest po prostu pieprzenie kotka za pomocą młotka, przepraszam, że tak powiem. Dlaczego taka gra, która, która jest tak naprawdę, to jest gra.
Zgadzam się.
Umówmy się, to jest gra. Aspekty ekonomiczne są naprawdę rozwinięte, jest to oddane jeden, można powiedzieć, może nie jeden do jednego, ale dość realnie sama, sama kwestia uprawy. Ale to jest wciąż gra. I dlaczego na przykład ta gra ma problemy, a na przykład taki Counter-Strike, gdzie ludzie sobie strzelają, latają z nożami, strzelają do siebie i oglądają to czternasto-trzynastolatki, nie jest, nie jest żadnym dla nikogo, <laughs> dla nikogo problemem. To jest dla mnie totalny, totalny absurd. Trzeba umieć roz, rozdzielić ten świat wirtualny, to co jest grą, to co jest rozrywką, a to co jest tak naprawdę prawdziwym życiem, no bo choć przykład G T A pięć, tak? Tam się dzieją niesamowite, niesamowite rzeczy i nikomu to nie przeszkadza.
Mhm.
Nagle przychodzi taki temat, gdzie wy, tak jak mówisz, podeszliście bardzo rzeczowo, bardzo sumiennie, konsultacje z ludźmi, jak to wszystko wygląda, z prawnikami i jest problem. To jest dla mnie absolutnie chore.
Tu dochodzi jeszcze fakt, że zasadniczo opowiadamy w tej grze y, historię związaną z legalnym biznesem. Tak naprawdę nawet w naszej grze legalny styl gry jest nieco łatwiejszy. Więcej się traci pieniędzy na jakichś podatkach i tak dalej, ale jest łatwiejszy. Co nawet wyszło przy trzecim scenariuszu, bo wiele osób uznało go za znacznie trudniejszy, nie tylko z powodów e, tego, że tak ekonomicznie go przygotowaliśmy, a dlatego, że większość osób preferowała grać legalnie, bo to było bezpieczniejsze.
Mhm.
I właśnie nawet pomimo tego, że za-, ty, gameplayowo gra wręcz promuje grę legalną, no przez przypadek tak wyszło, e, do biznesu, który rzeczywiście istnieje, który jest legalny i jest prawnie opisany, ale to wciąż jest problem, żeby zrobić reklamę na, na YouTubie czy na Facebooku.
Dlatego ja pojawiłem się tutaj ze swoim streamem i będę uprawiał legalnie głównie, ale to za chwilę. <laughs> No właśnie, panowie, bo mówiliście, że były konsultacje z prawnikami, że były konsultacje z incognito, incognito, tymi, którzy też czytali te książki wszystkie, ale też mieliście ważną postać, która, która miała, miała się pojawić w tej grze, miała też być, no też podejrzewam parę wam tam słów dobrze mm, podpowiedziała.
Podpowiedział.
No i to był znany wszystkim chyba dobrze, nie wiem, firma Popek. Firma Popek, firma Popek.
Popek z firmy. Popek z firmy Popek.
Popek z firmy.
E, tak, zupełnie przypadkiem się złożyło, że z, z, mamy znajomego, który jego zna i kiedy on usłyszał o naszej grze, to postanowił po prostu nas poznać, dowiedzieć się, co robimy, czy będzie jakiś fajny sposób na współpracę.
Czy macie gdzieś tutaj pewnie jakieś roślinki?
Popkowe? On e, ostatnio nawet swoje roślinki sprzedaje, takie, takie zupełnie legalne, e, z które, jak to się fachowo nazywa, susz C B D.
A tak, to już... Tak, to jest modne wśród, wśród, wśród raperów teraz.
C B D.
Tak, e, tego nie oceniam, natomiast jest rzeczywiście ciekawą postacią, facetem, który naprawdę dużo wie, powiedzmy, o klimacie ulicznym, o życiu takim, jakiego żaden z nas pewnie nigdy nie zazna.
O życiu.
E, W końcu w, w grze nic z tej współpracy się nie pojawiło, nie znaleźliśmy takiego sposobu, żeby to ciekawie wykorzystać, ale jednak jego rady, jego opinia jakoś tam, można powiedzieć, przesiąknęły ten, tę rzecz, którą zrobiliśmy.
Nawet jest jeden czy dwa strainy można znaleźć, jak ktoś się postara później. Są, po, można powiedzieć, monstrualne roślinki.
Okej.
Tak, rzeczywiście, takie, takie drobne nawiązanie zostawiliśmy, mianowicie, że te rzeczy, które on realnie sprzedaje, można w grze znaleźć.
A. A, czyli, czyli no, życie.
Czyli tylko, wiesz, w endgame'ie, nie musisz pograć.
Nie no, ja w to będę grał, wiesz, no ja tam zamierzam się wbić, wbić w rankingach dość, e, dość wysoko. Panowie, to jest jedna gra, macie też parę tytułów za sobą, ale też no, tutaj zwiedziliśmy wasze biuro, pracujecie, pracujecie prężnie nad nowymi tematami. Czyli jednak ten, że tak powiem, Weedcraft Incorporation też no dobrze wpłynął, że możecie sobie tworzyć inne szalone, szalone rzeczy. Coś, co, coś, coś, coś możecie zdradzić delikatnie, czy, czy tak bez, bez większej brawury?
Na szczęście całkiem nieźle. Bez brawury. E, mogę powiedzieć, że robimy.
Mhm.
Robimy dwie rzeczy już e, takie całkiem mocno ugruntowane. Zupełnie różne i zupełnie różne od tego, co dotychczas zrobiliśmy i zupełnie różne wzajemnie od siebie, więc myślę, że e, myślę, że w tym roku coś zapowiemy, pewnie kolejną rzecz w przyszłym i za każdym razem to będzie niespodzianka, więc sorry, jeśli się spodziewasz Weedcrafta dwa, to
Mhm. Nie, nie, przy jedynce myślę, że jeszcze dużo, dużo dobrze, długo się pobawię.
no, otóż to, trudno, na, trudno byłoby nam wpaść na to, co, co moglibyśmy jeszcze ulepszyć na tym etapie.
Mhm.
Powiedzcie jeszcze, czy możecie zdradzić taki rąbka tajemnicy, jeśli chodzi o same technikalia, bo byliśmy u was tutaj w jaskini i widzimy ogrom pracy i e, grupa ludzi. Dużo osób e, tworzyło grę Weedcraft, jeśli chodzi o takie zasoby ludzkie.
Mm, w, w szczytowym punkcie było to pewnie koło dwudziestu osób, czy jakieś duże kilkanaście.
No dwadzieścia tak liczysz te też z doskoku. Tak.
To w szczytowym punkcie zaczęło się dosłownie od kilku i ten zespół rósł aż do, do końca przez te e, dwa lata.
Jakieś D L C planujecie jeszcze do Weedcrafta, czy, czy to już tak póki co...
W tej chwili nie mamy żadnych konkretnych planów. Całkiem niedawno wydaliśmy najgrubsze dotychczasowe D L C z...
No właśnie, chyba w listopadzie było, ile się nie mylę, listopad czy grudzień?
No na koniec roku. I tam dodaliśmy te rzeczy, które najbardziej tak naprawdę ludzie chcieli.
Tak, tak, pod koniec roku.
Czyli ta opcja sandboxowa, że można włączyć free play bez dodatkowego story i zasadniczo chill mode.
Mm.
Bo
No właśnie, czym jest ten chill mode? Bo wiem, że jest, nie klikałem go.
To jest po prostu tryb easy. Tak chcieliśmy go śmiesznie nazwać i ta, w taki sposób, żeby ludzie nie czuli się, nie czuli się mm, winni, że korzystają z ułatwienia.
Aha, tryb easy. Aha.
Ale to jest łatwiejszy tryb gry, bo e, niektórzy lubią sobie w takich bardzo wychillowanych okolicznościach grać w tę grę i wtedy, wtedy u...
A. No tak, no gdzie, gdzie, to sku-, gdzie to skupienie jest na innym zupełnie poziomie.
tak, zdolności kognitywne trochę spadają i wtedy my proponujemy troszkę łatwiejszy układ.
To jest coś dla mnie, bo ja po prostu mam bardzo rozbiegany zawsze wzrok i <laughs> jak są takie prostsze opcje, to jest coś dla takiego człowieka jak ja.